Witam jeszcze raz, z tej strony BeNeK, jest sobota, godzina 15, 15:14. Zaczynamy odcinek 16, 14, 15, może 17, chyba 16 odcineczek. Zaczynamy. Dokończymy oczywiście jutro, czy tam pojutrze, czy jakiś inny dzień. Wszystkie filmy będą wrzucone, staram się wrzucić na bieżąco, no ale to już nie o tym nie zależy. Zaczynamy. Tak. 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 Sklep, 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 sklep. Mamy, jedzenie mamy. Wojsko nie mamy. To mamy. Pyk. Pyk.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Potrzeba drewna.
Ja myślę, że taki odcinek sobie skończymy już w kolejnym odcinku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Skończymy z kolejnego dnia. To jest mój, a to jest wróg. Tak, wróg. Może mówię.
Wiadomość od wezyra.
Więc
Czerwone niebo nocą cieszy oko wezyra.
to się postaramy tak zrobić. Tak. Tak. Co to jest mój? Nie, nie jest mój. To jest wróg. Aha, to tutaj takie buty.
Wasza łaskawość?
Dobra, koleżko.
Trzeba coś zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, koleżko, nie ma. Nie ma, że boli.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie ma, że boli.
Wiadomość od marszałka.
Zauważyłeś, że czas wydaje się stać w miejscu na tej przeklętej pustyni? Ot co?
Nie ma, że boli. Przykro mi.
Jesteśmy atakowani. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Konny.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Balista ustawiona na pozycji. Wasza łaskawość? Co mamy zbudować? Buduję.
Wiadomość od Emira.
Oj, chyba nam się nóżka powinęła, co? Zobaczymy, co teraz zrobisz.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
No i to będzie bardzo ciężko już, drodzy Państwo. Niestety. No walić, kurde.
Naciągnąć przeciwwagę.
Ja pierdolę. To za buce. Ten komputer głupszy tym, nie wiem, nie rozumiem tego czasami. Rozwala mnie taki coś.
Jesteśmy atakowani. Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Wiadomość od szeryfa.
Sojuszniku, nie mógłbyś tak wysłać mi trochę towarów, co?
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie ma co w ogóle myśleć. Zaraz mi się kasa skończy. Będzie trzeba dopiero wtedy myśleć, co robić dalej. Bo ten debil się już zabunkrował. Moi głupi ludzie, jak widzicie, nic z tym nie robią, nie?
Wiadomość od emira.
Sprawy nie mają się dobrze. One... Nieważne.
No. Musimy to zamknąć szybko. Nie, no kurde. Musicie wybaczyć na chwilę, muszę wyłączyć mikrofon. Żeby... No dobra, teraz może być. Już chyba nie będzie nic mielone. To jest tak, jak ktoś nie wie, że coś robi, no to później jest olewka na maksa, nie? Na wszystkiego. Bo jakbym coś robił dla kogoś, no to się to ma w dupie.
Budynki płoną, sir.
No cóż, przyroda. Tego chama by trzeba zniszczyć.
Wiadomość od wezyra.
Kolejny raz moi ludzie niszczą twoje pomniki!
Spróbujemy zniszczyć niebieskiego, co wy na to? 42. Próbujemy.
Oczywiście balisty full atak. Próbujemy zniszczyć pierwszego, zanim minie godzina no, 15:24. Myślę, że ten odcinek nagramy sobie na szybko. Muszę się przyszykować do roboty, więc to będzie taki odcinek dość na szybko. Bez żadnych takich jakichś tam. Spróbujemy zabić pierwszego króla.
Wiadomość od szeryfa.
No, akurat wyszedł.
Wygląda na to, że wygrywamy dla siebie trochę piasku. Fantastycznie!
Może nam się uda akurat go zabić.
Wiadomość od emira.
No, super.
O jasna cholera!
Pozbyliśmy się pierwszego.
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
No. No i super.
Wiadomość od szeryfa.
Świetnie! Wreszcie kogoś zabiłeś!
No i co z tego, nic nie mogę położyć tutaj. To tak się nie będziemy bawić, drogi kolego.
Twoja popularność spada.
Wiem, jedzenia nie mam. Ale wiecie, jak to bywa.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Teraz jest, teraz go nie ma.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Po prostu czasem trzeba tak robić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zapiszemy tylko odcinek 16.
Zapisuję.
To jest 12 minut, jeszcze chwilę potrwa, także będę próbował po prostu tak wzmocnić. Tutaj trochę nie tak to miało wyglądać. Nie tak to miało wyglądać. Tu, tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No. Myślę, że tak to powinno wyglądać. Dokładnie. Jeszcze raz zapisujemy sobie odcineczek 16.
Zapisuję.
Nadpisujemy pliczek. Czyli w tym odcinku się podziało tyle, że zabiliśmy jednego.
Jesteśmy atakowani.
Pierwszego zabiliśmy.
Wasza łaskawość?
Szybko sobie jeszcze zrobię na szybko kolegów z balistami.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
No, żeby mieć obronę już konieczną. No nie wiem, może tego zabijemy. A może tego tu z tyłu, co tu jest za nami. Myślę, że on by był lepszym celem pierw. Ten jest z nami. Chyba że tego zabijemy. Ale to już zobaczymy w następnym odcinku. Tutaj tylko takie formalności małe jeszcze zakończymy sobie. Postaramy się coś jeszcze zrobić w tym odcinku, żeby to...
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tutaj dokupimy jeszcze trochę tak.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Zrobimy tak, żeby mi ludzie nie uciekali. Podjedziemy trochę tutaj. Będzie tak. Tak, tak. Tutaj dam wszędzie dam trochę drewna, kamieni. Tutaj dam wszędzie te długie, żeby nie mogli mi przestrzelić tutaj w tą stronę, nie?
Jesteśmy atakowani.
No. 12 pauza, tak. Tutaj zapisujemy jeszcze raz. Zapisz, dziękuję, to jest 16. Zapisujemy. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Ten odcinek wyszedł krótszy, 15 minut. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mi już niedługo te odcinki, odcinek 16 już będzie
Wiadomość od szeryfa.
Nie mógłbyś tak postarać się trochę bardziej?
dalej, więc dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka.
Umieranie nie jest moim mocnym punktem.
Kolejny już wkrótce. Na razie miłego dnia życzę, miłego wieczoru, miłego weekendu życzę. Pozdrawiam.